Siema, kolejny warsztat. E, obiecałem Wam alternatywę na ognisko. E, wymaga to od nas, e, co prawda, e, pewnej inwestycji, przygotowania się. E, natomiast e, no jest to wygodne, e, ponieważ e, w zasadzie w każdym miejscu, e, w miejscu, gdzie e, na przykład nie ma możliwości rozpalenia ogniska, e, zapewnić sobie w miarę e, wysoki komfort e, termiczny. E, Na poprzednim warsztacie, mówiąc o ognisku, mówiłem o tym, jakie korzyści daje nam ognisko. Pierwsza korzyść to to, że możemy podgrzeć sobie e, posiłek, jedzenie, ciepły posiłek, e, przynajmniej raz dziennie. Jest to no, dosyć przyjemne i daje nam no, większą możliwość na przetrwanie. Podgrzewamy organizm dzięki temu, ułatwiamy też trawienie. Do tego y, używam kuchenki gazowej, y, jakiej to nie ma w zasadzie większego znaczenia. Y, jeśli rozpoczynacie y, swoją historię y, z survivalem. Butla gazowa, y, pojemnik z, z możliwością podpięcia, to jest palnik. Y, w kolejnym odcinku będę mówił o sprzęcie, jaki możecie używać. Dzisiaj mówimy tylko o tym, dlaczego używać te alternatywne źródła ciepła. No ja oczywiście mam tu kuchenkę, spodziewam się zawsze gościa, więc dwa kubeczki, kawa. Mogę przygotować sobie jakiś posiłek, podgrzać posiłek. Drugim alternatywnym źródłem, które zapewnia mi ciepło w czasie na przykład długiej nocy, są różnego rodzaju podgrzewacze. Ten jest akurat podgrzewaczem na ciekłe paliwo. Jak stosować podgrzewacze też będzie odcinek. Drugi podgrzewacz mam na paliwo stałe, czyli przepraszam, muszę troszeczkę tutaj przygotować. O. Na podgrzewacz na paliwo stałe. Jest to po prostu węgiel drzewny, który podpalam, chowam do środka, zamykam. Po chwili jest ciepło. Mogę podgrzać ręce, stopy czy wątrobę, gdzie znajduje się najwięcej krwi. Dzięki temu zapewniam sobie termikę. Eee, Podsumowując, kuchenka gazowa, żeby przygotować posiłek, wszelkiego rodzaju podgrzewacze. W tym wypadku są dwa, na paliwo stałe i na paliwo ciekłe. Chcę tylko uprzedzić, że podgrzewacze na paliwo ciekłe, tu trzeba no tak dosyć dobrze się przygotować, bo nie wszystkie spełniają swoją rolę w stu procentach. Dlaczego? No one lubią być pionowo, żeby sobie po prostu nie zrobić krzywdy. Osobiście stosuję podgrzewacz na paliwo stałe. Kolejny odcinek będziemy mówili o przygotowaniu Dakoty, tego paleniska. Namawiam do oglądania mojego kanału. Paluszek w górę. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie.